Dzień dobry, cześć wszystkim, już jestem. Jeszcze kawę robiłem. Eee, kogo my tu mamy? Cześć Eris, cześć Agnieszka i tutaj na Twitchu widzę też Ajur wbił. Siemanko, witam serdecznie.
Eris, ty już masz naprawdę dość sporo prac, które uratują ci życie, więc ty się, ty się chyba, chyba nie wypłacisz, coś mi się wydaje. Ej, ale powiem wam, że ekstra ta żabka wyszła. Zarąbista jest. Jeszcze tutaj zaraz dorobię tą bazę do kluczy, znaczy do y, breloków. Sprzedam nerkę i będzie. Nie, no tak nie rób. Ale bardzo fajna wyszła ta żabka. Naprawdę dość niestandardowy projekt, bo yy, dość sporo części tutaj łączonych jest, nie? Yy, patrząc na to, że na przykład taki pierożek, no to on się praktycznie z jednej części składa, nie licząc tam jakichś oczu dołożonych, a tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć części na takiego, na takiego Eryka żabę. Żaba. Kumasz? Eryk, pytanie mam? Pytaj. Eryk słucha. <laughs> e, wyjdziesz za mnie? Eryk chyba nie kuma. <laughs> Eryk nie skumał. <laughs> Będziemy mieć dziecko Duolingo. <laughs> O. Oficjalna prezentacja naszego żabcia. Żabka Eryk wygląda następująco. Tutaj już z brelokiem przyczepionym do jego tyłu głowy. Moje palce schowam tylko. Ziaba Eryk z Czech po, e, po używkach. <laughs> Ewidentnie tam coś, coś było brane. Tak wygląda z tyłu. Jęzor wywalony. Taki Crazy Frog nam dzisiaj wyszedł na, na live'ie. Więc tak to wygląda. Taki Ziaba Eryk. Grubiutki. No widać, że tam jakiś kebab wleciał.
O, przynajmniej teraz można ten y, machać Erykiem. Ej, nie no, zarąbista praca. Za dużo Pawełków. <laughs> Za dużo kebabów. Jęzor wywalony. Cieszę się, że w ogóle kupiłem tą czerwoną włóczkę. E, jest mega. A, tylko jeszcze, no, tutaj kwestia przypalenia. Mam nadzieję, że to yy, wyjdzie całkiem dobrze. Przypalę na pewno te końcówki oczu, tych bezpiecznych oczu, żeby to było tutaj yy, w tą włóczkę zaczepione. Boże, kocham twoje prace. Dziękuję bardzo, dziękuję. Dobra, dzisiaj żegnam się żabką Erykiem, która wam macha na dobry wieczór. Więc trzymajcie się. Dzięki, że byliście. Dzięki, że, że tutaj udzielacie się na, na czacie. Miłego wieczoru. Pa, pa!